Trędowaty, taki wysunięty jakby gdzieś na margines, że on nie ma kontaktu z tymi wysokimi. Dlaczego? Dlatego, że chodzi o to, że energie zarażają. My się nawzajem zarażamy energiami, my się nawzajem tymi energiami karmimy, nie? I teraz właśnie te niskie energie, takie zombiakowe, to one, to tak jak zombie po prostu taki z filmu, to tak samo takie energetyczne zombie też chapnie, też potrafi, wiecie, coś głupiego powie, coś obrazi cię, coś, wiecie, to jest taki energetyczny zombie, nie? Że cię obrazi, że ci właśnie coś będzie ci opowiadał, jaki świat jest paskudny i zły i niedobry, nie? To jest dzielenie się ze światem tym, co najgorsze, nie? A po drugiej stronie właśnie są te anioły, które się chcą dzielić tym, co jest najlepsze. Ale to mówię, to się jakby dzieje na płaszczyźnie, bo tutaj trochę mieszam, nie? Na tej płaszczyźnie energetycznej ten zombie, on nie może